Mikronapawarka laserowa jest urządzeniem bardzo precyzyjnym. Pozwala nam na zrealizowanie bardzo wymagających zleceń naszych klientów. Regenerujemy między innymi formy wtryskowe oraz krawędzie tnące. W porównaniu z klasycznymi metodami napawania urządzenie umożliwia naprawę mikropęknięć lub łączenie elementów o małych kształtach, bez powodowania odkształceń, które pojawiają się przy wysokotemperaturowych procesach obróbczych. Dzięki mikronapawaniu jesteśmy w stanie dostrzec i zregenerować najmniejsze mikropęknięcia.